Ogrodomaniak.pl, Piotr Adamek. Witam po raz kolejny. Dzisiaj sobie popatrzymy na glebogryzarkę. Dosyć nietypową glebogryzarkę, bo to nie jest taka zwykła, prosta glebogryzarka do takich domowych, przydomowych robót. Powiedziałbym taka bardziej komercyjna maszyna. Włoska glebogryzarka Eurosystems RTT-3. Jeśli chodzi o sam silnik, jak mówię komercyjny, to mam na myśli komercyjny. Silnik jest komercyjny, a jest to Briggs & Stratton Vanguard, jednostka 6,5 konna z 3-letnią gwarancją zarówno przy zakupie na klienta, jak i zakupie na firmę. Jest to bardzo porządnie wykonany silnik do ciężkiej pracy, ciężkiej pracy się nie boi. Żeliwna tuleja cylindra, kuty wał korbowy, cyfrowy zapłon, duża cewka zapłonowa dla bardzo lekkiego rozruchu. Odpala bez względu na to, czy jest zimno, czy jest ciepło, za każdym razem perfekcyjnie. Bardzo porządna jednostka, 6,5 konna. Jeśli chodzi o samą glebogryzarkę, szerokość robocza 60 cm, głębokość maksymalnie do 20. Szerokość podawana jest przez producenta na poziomie tylko 60, ale możemy sobie też, sprawdzałem, tą szerokość zwęzić. Tutaj wymontowując ten ostatni zestaw noży do 45 cm, a nawet jest też opcja dokupienia sobie akcesorium w postaci zestawu zwężającego 32 cm. Można też dokupić do tej glebogryzarki obsypnik. Mamy niezależnie nastawianą pracę, niezależnie ustawianą prędkość obrotową kół. Tutaj możemy sobie zerknąć. Mamy albo klasycznego żółwia, zająca lub neutral. Możemy też całkiem odpiąć koła, że koła się będą obracały niezależnie od obrotów noży. Prędkość obrotowa noży jest na poziomie 275 obrotów na minutę i możemy sobie ustawić w tryb obrotów do przodu lub tryb biegu wstecznego. Urządzenie jak na swoje gabaryty przy wadze 74 kg jest całkiem zgrabne, łatwo się nim manewruje, jak widać. Jeśli chodzi o samą firmę, może nie jest ona aż tak znana w Polsce, natomiast Eurosystems istnieje od ponad 40 lat, zajmują się produkcją urządzeń do obróbki ziemi, skareatory, kosiarki specjalistyczne do wysokich traw, Glebogryzarki jednoosiowe, glebogryzarki takie klasyczne. Wszystkie produkty Eurosystems produkowane są w Europie albo w fabryce we Włoszech, albo w fabryce w Niemczech. W prezentacji, do której link widzicie tutaj, można sobie zobaczyć w akcji tą maszynę. Mieliśmy w tym roku bardzo mało opadów, więc ziemia była bardzo sucha i widać, jak ten silnik sobie fenomenalnie radzi z tą glebą. Ogrodomaniak.pl. Dziękuję ślicznie. Moją dzisiejszą modelką była ta oto piękna włoska glebogryzarka Eurosystems RTT-3 z silnikiem Briggs & Stratton Vanguard 6,5 konia. Zapraszam na kolejną ciekawą prezentację.